Cześć, witam w kolejnym materiale. Jak widzicie, <laughs> znowu z klasyczną kamerą na dwa nagrania, ale teraz tak, do konkretów. Dzisiaj będziemy rozmawiali o wariancie Najdorfa dla białych. Moim zdaniem będzie to dość ciekawe, bo bardzo rzadka linia zaproponowana przeze mnie dla białego. Obiektywnie nie daje wam przewagi, jak zresztą wszystko w Najdorfie. Natomiast to, co daje wam ten wariant, to szansa na zaskoczenie przeciwnika właściwie od samego początku, jak już tylko ten Najdorf wejdzie. Dobra, przejdźmy do konkretów. Teraz tak, w tej pozycji E4, C5, skoczek F3, D6, D4, CD. Ja chwileczkę może tu jeszcze wyciszę, cyk, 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 o. Tak, skoczek D4, skoczek F6, skoczek C3, A6. W tej pozycji skoczek F3. I teraz idea tego wariantu polega na tym, że my wiemy o tym, że w Najdorfie zwykle czarny chce zagrać posunięcie E5. W wielu wariantach gramy posunięcie goniec E2. I teraz tak, na czym polega różnica? Jeżeli poszłoby goniec E2, to bardzo często po posunięciu E5 gra się skoczek F3. I teraz ciekawe jest to, że ten goniec lubi czasem pójść z E2 na C4. Tak, sam z siebie. Tylko po to, żeby przejmować pole D5, żeby przejmować przekątną A2 F7. I teraz dlaczego to istotne? Istotne jest to dlatego, że w kolejnym ruchu biały i tak będzie chciał grać goniec G5 i i tak będzie chciał zagrać skoczek D5. Więc pojawia się pytanie, po jakiego grzyba wam goniec na E2 w tej pozycji? No więc tak sobie kminiłem, kminiłem, sobie pomyślałem, że jeżeli pójdzie posunięcie skoczek F3, to po posunięciu E5 my jesteśmy zadowoleni, gramy od razu goniec G5 i możemy zagrać za jednym razem goniec C4. I to jest właśnie wyższość wariantu skoczek F3 nad gońcem E2. Oczywiście w sensie strategicznym, to znaczy, jeżeli czarny wymyśli najlepszą kontynuację, to wyrówna trochę łatwiej niż goniec E2, ale z drugiej strony myślę, że większość waszych przeciwników no nie wymyśli tego, bo jest to zaskoczenie. Co może robić czarny w tej pozycji? Oprócz posunięcia E5, jak widzicie, goniec G5, pozbycie się tego skoczka i strategia zajęcia pola D5, klasyczny Najdorf, możemy również czarnymi zagrać na przykład posunięcie E6. Tylko teraz tak, jeżeli pójdzie E6, to cała idea skoczek F3 polega na tym, ogólnie warto sobie to zapamiętać, że biały chce wykonać posunięcie E5. No i chcemy nacisnąć na pionka i na skoczka. I ogólnie nas interesują końcówki. Jeżeli, załóżmy, poszłoby D bije E5, to my wybijamy dumnie i po wybiciu wybijamy skoczek E5. I zobaczcie, że w tej pozycji wisi teraz na F7. Jeżeli pójdzie król E8, to to, co biały ma na starcie, to 3 na 2 na skrzydle hetmańskim, co jest rewelacyjną sprawą. Bo łatwiej będzie mu wyrobić wolnego pionka i po prostu mieć przewagę w końcówce. A z drugiej strony jest osłabienie, w sensie pole B6 jest słabe, czyli plan A4, A5, skoczek C4, skoczek B6 albo skoczek A4, skoczek B6. Bardzo typowe plany.
Więc tak, w skrócie, no E5 jest konkretną groźbą i D bije E jest po prostu złe. Stąd czarny gra raczej skoczek G4, na co my gramy ED. Goniec D6 i znowu dostajemy tę pozycję, która nas interesuje, to znaczy mamy 3 na 2 na skrzydle hetmańskim, na królewskim w środku jest 4 na 3. Skoczek D2 jest bardzo ważnym posunięciem i teraz chodzi o to, że chcemy zagrać skoczek C4, a zagrać A4 w końcówce. Znamy to? Tak, już wcześniej to pokazywałem, grozi A5, skoczek B6 i biały ma przewagę. Więc tak naprawdę w tej pozycji, jak ktoś zagra wam E6, daje wam sporą szansę na przewagę. Naprawdę, bez najmniejszych problemów. A to są dwa najbardziej narzucające się posunięcia czarnymi, to jest to, co zwykle czarny gra. No dobra, no najwyższy czas przejść do rzeczy, które powinny być trochę dokładniejsze. Chociaż nie, może zaczniemy od czegoś, co jest głupie. Głupie jest granie G6. Jeżeli ktoś będzie chciał przejść do smoka, sorry, ale jest E5. I mamy dokładnie to samo, tylko że lepszą wersję jeszcze, bo po D, po wybiciu, po wybiciu, skoczek E5. Ten nacisk na pionka F7 jest równie mocny, ale też przy okazji możemy na przykład stępem zagrać goniec C4, jeszcze nacisnąć na pionka F7. A4, A5, ten plan zostaje, no i właściwie tutaj biała ma ogromną przewagę. No więc tak, G6 jest za nami. Co nam zostało? No zostało nam na przykład B5. Jak myślicie, co gramy po B5? No E5. I po DE końcówka, skoczek E5, król E8, A4, B4, skoczek A2, E6, goniec E2. Grozi goniec F3. I są ogromne problemy u czarnego. Czyli znowu, raczej fajnie. To tak, za nami jest E5, E6, G6, B5. Te wszystkie warianty już przeanalizowaliśmy. No ale skoro widzimy, że wciąż biały chce zagrać E5 właściwie na wszystko, zostają nam dwie idee dla czarnych. Jedna idea to skoczek C6, a druga to skoczek BD7. I to są te rzeczy, na które należy naprawdę zwrócić uwagę. No i tak, obiektywnie skoczek C6, pomimo tego, że wydaje się być takie bardziej narzucające, jest trochę mniej dokładne, odrobinę, ale jednak. Goniec F4 i tu jeżeli czarny zagra hetman A5, musiałby to wszystko wymyślić z groźbą skoczek E4, goniec D2, hetman D8, goniec F4, raczej musimy wziąć remis. Jeżeli nie chcemy stanąć gorzej. Co nie zmienia faktu, że jako zaskoczenie ten skoczek F3 jest fajny, no bo zobaczcie, jakie są ogromne szanse na to, że czarny się pomyli. Na blice rapidy już w ogóle, ale mi się wydaje, że idea jest dobra na klasyki, albo na przykład na lepszego przeciwnika. No bo załóżmy, że gracie z gościem o 200 elo więcej, no i myślicie sobie, dobra, no remis może być, tak? Tragedii nie ma, a ja jeżeli zagra niedokładnie, to dostanę przewagę. To jest właśnie tego typu przygotowanie. No więc goniec F4, goniec G4, H3, goniec F3, hetman F3. I na przykład tutaj biały ma przewagę, no ma po prostu parę gońców, nie ma co narzekać. I wydaje mi się, że hetman A5 raczej czarny nie wymyśli. I znowu wracając, jeżeli pójdzie jakieś posunięcie w stylu E6, no to my widzimy, że goniec F4 było po to, żeby móc wreszcie uderzyć E5. I znowu przechodzimy do końcówki 3 na 2 i cieszymy się przewagą. Więc tak, zostaje nam ostatnie.
Niestety najlepsze? Skoczek BD7. I to jest posunięcie, które jest grywane przez czarne, ale na poziomie 2600. Myślę, że nie jest ogromna szansa, że czarny wam tak zagra. Gracie A4, żeby nie było B5, no i obiektywnie najpewniej zagranie posunięcia B6 powinno wyrównywać u czarnego. Goniec E2, E6, goniec F4, hetman C7, krótka roszada, no i tutaj czarny gra sobie jakoś goniec E7, my gramy hetman D3, naciskamy na pionka D6 i w końcu, tak męcząc tym hetmanem, powinniśmy stać w porządku. To, co czarny powinien zagrać obiektywnie, to w tej pozycji zamiast goniec E7 zacząć od goniec B7. I znowu, też nie wydaje mi się to być takie oczywiste. Ok, B6 jest po to, żeby ruszyć gońcem, ale raczej częściej gra się najpierw do roszady, no wydaje się być naturalne. Hetman D3, skoczek C5, hetman C4 na związanie, hetman C6, no i biały gra E5, wybicie, wybicie. No nie chcemy dostać mata na G2, czyli nie bijemy skoczkiem, goniec E7, wieża D1. Tego typu pozycja jest obiektywnie równa. Ale znowu, jak chwilę pomyślimy, perspektywa białych 3 na 2 jest. To nie jest tak, że tutaj, nie wiem, automatycznie partia się kończy, że jakoś czarny świetnie, rewelacyjnie stoi. Nie, no po prostu wyrównał, tak? I szczerze mówiąc, wyczuć, że to jest wyrównanie, a pozostałe warianty to nie jest wyrównanie, moim zdaniem nie jest oczywiste. <clears throat> Więc zostaje nam jeszcze po A4 nie posunięcie B6, tylko E6. I na przykład ono już jest trochę niedokładne, bo A5. Jeżeli pójdzie B5, no to trzeba się zgodzić z taką pozycją. Ona obiektywnie nie jest zła dla czarnych, tu jest równa, ale wydaje mi się, że biała ma prostszy plan, ma dwa złączone pionki, a czarny ma w zamian za to pionka bandowego, co jest trochę niekorzystne. Chociaż w Sycylu uchodzi na sucho bardzo często. Goniec E7, goniec F4, E5, goniec E3. Udało nam się wymusić posunięcie E5, jest dziura na polu D5, jest dziura na polu B6. No myślę, że to nie jest skomplikowane. Powiedzieć, że plan ogólny to będzie wrzucić skoczka na B6, jakoś goniec C4 i klasycznie się ustawić, tak jak już widzieliśmy w tej strategii. Dobra, co tu więcej można powiedzieć? No realnie idea skoczek F3, jeżeli uda Wam się do niej doprowadzić, jest bardzo jadowita i należy się na tym skupić w swoich partiach. Dobra, to jest ten moment, w którym warto byłoby zakończyć materiał. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie, oglądanie. Zachęcam do polubienia. Jak Ci się podoba studio, to możesz lajka dać, podobno działa. Możecie oczywiście w komentarzu dawać znać, co uważacie, jakie macie konkretne opinie, uwagi do wariantów, w sumie do wszystkiego. Może tak trochę nie do mnie, ale <laughs> postaram się tak czy tak poprawić. Dobra, do zobaczenia. Cześć, cześć!